Jak ważne podczas stosowania, stosowania terapii testosteronem są badania oraz jak często powinny być wykonywane?
No, pewnie żeśmy już na ten temat gdzieś wspominali. Badania, szczególnie hormonalne, w trakcie terapii hormonalnej wydają się być bardzo istotne, ale też nie tylko badania hormonalne, bo również badania funkcji układu krwiotwórczego, który czasami potrafi nam spłatać figla i zacząć być nadaktywny, lub też nasza wątroba niezbyt dobrze toleruje stosowane leki, więc wtedy też dobrze jest kontrolować pracę tej wątroby poprzez właśnie badania laboratoryjne. No i to, co żeśmy mówili na początku, czyli pomiary poszczególnych hormonów. Przynajmniej raz na trzy miesiące dobrze jest wykonać taki profil, szczególnie po rozpoczęciu, tuż po rozpoczęciu takiej terapii, żeby zobaczyć, z czym mamy do czynienia, jak nasz organizm reaguje, jak się zachowuje, jakie wartości poszczególnych hormonów będziemy mieli w trakcie stosowania terapii. Również pomiar testosteronu, czy całkowitego, czy też wolnego, ma bardzo istotne znaczenie, szczególnie przy rozpoczęciu terapii, dla doboru odpowiedniej dawki, która będzie adekwatna i wystarczająca i nie za duża dla osoby, która będzie poddana takiej terapii. Zatem wydaje się, że wykonywanie badań laboratoryjnych w odstępach co trzy miesiące, przy kolejnych cyklach co sześć miesięcy jest takim rozsądnym odstępem czasowym. Całkowite niewykonywanie badań jest błędem, bo możemy się spotkać z przykrą niespodzianką, że któryś z naszych układów wewnętrznych, tak jak wspominałem, czy układ krwiotworzenia, czy wątroba, czy też nerki mogą stwierdzić, że nie bardzo jest im po drodze, jeżeli chodzi o tą terapię i e, mogą się pojawić e, nieprawidłowości wyników badań świadczące o nieprawidłowości czynności tych narządów. Dlatego warto wykonać raz na jakiś czas kontrolę. Myślę, że częstsze kontrole niż co trzy miesiące nie są aż tak bardzo wskazane. Chyba że mamy do czynienia z jakimś problemem e, typu kontrola stężenia estrogenów, e, dobrania odpowiedniej dawki leków antyestrogenowych, można by powiedzieć takiego wymiareczkowania odpowiedniego stężenia leku, który będzie równie dobrze kontrolował nam stężenie estrogenów, bo tak żeśmy już mówili pewnie wcześniej, e, jeśli chodzi o estrogeny, to jest różnie, jeżeli chodzi o ich subiektywną akceptację i oddziaływanie na nasz organizm.
Mhm.
No tak, mm, czyli faktycznie te pierwsze badania powinniśmy zrobić y, zaraz po rozpoczęciu terapii. Y, nie wiem, czy to by były, jeżeli to jest na przykład testosteron prolongatum, to myślę, że po jakichś trzech tygodniach od rozpoczęcia.
W perspektywie ja wychodzę z założenia, że ponieważ ten efekt oddziaływania tych hormonów na nasz organizm wymaga pewnej stabilizacji i e, rozpoczęcie wykonywania badań tuż po rozpoczęciu terapii może nam dać obraz jeszcze zafałszowany, jeszcze trzy tygodnie wydaje się być za wcześnie.
Czyli trzy tygodnie to jest za wcześnie, tak?
Minimum miesiąc, a najlepiej dwa, maksymalnie do trzech miesięcy.
Po miesiącu.
Czyli optymalny okres to jakieś dwa miesiące na wykonanie badań po rozpoczęciu terapii, tak żeby te stężenia się ustabilizowały, żebyśmy uzyskali pewne plateau tego działania.
Mhm. Mhm.
Proszę wziąć pod uwagę, że taka osoba rozpoczynając taką terapię, troszeczkę inaczej też podchodzi do swojej aktywności fizycznej. Ona też zupełnie zaczyna inaczej wyglądać. Bywa, że ona jest większa, bardziej regularna. W związku z czym to też jest potrzebne, żeby ta regularność zagrała razem z stosowaną terapią i dopiero wtedy możemy oceniać ten efekt współdziałania tych dwóch elementów pod kątem bezpieczeństwa i efektywności takiej terapii.
Mhm. No i oczywiście tutaj mówimy też o hormonalnej terapii zastępczej, nie jakichś tutaj horrendalnych, dużych dawek testosteronem.
Oczywiście, że tak.
No i tutaj mm, faktycznie mm, mogę mieć tutaj właśnie pytanie, co gdyby na przykład ktoś chciał przyjmować większą dawkę, taką sportową dawkę testosteronem, już przykładowo na początku, no bo są też takie osoby, i czy wykonanie tego badania pierwszego, na przykład, tak jak Pan mówi, po dwóch, trzech miesiącach, nie byłoby zbyt długim okresem, bo co gdyby na przykład tej osobie bardzo mocno ten estradiol przez, przez, ten, przez ten okres wyskoczył i by się na przykład, czy by się mogły już pojawić takie skutki uboczne, jak na przykład pojawienie ginekomastii, czy to jest jednak za wcześnie, aby takie skutki uboczne były?
Mhm. Wyskoczył. Mhm.
Czy to jest kwestia tylko dawki, czy, czy to jest kwestia też długości tej, długości tego wysokiego, wysokiego estradiolu i tych właśnie skutków ubocznych?
Powiem tak, e, troszkę odpowiem przewrotnie. E, z rzadka zdarza się taka sytuacja, albo wydaje się, że ona by była bardzo, bardzo niepożądana, żeby osoba, która nie mając do tej pory kontaktu z terapią, od razu rozpoczynała ją od bardzo wysokich dawek.
To się nie powinno, przepraszam, że przerwę, to się nie powinno robić, ale niestety bardzo często jest to spotykane. Ja też to odradzam, ale no w dzisiejszych czasach <laughs> wszystko szybko, wszystko lepiej, więcej, to, to, to jest naprawdę głupi, głupi pomysł.
Dlatego podkreślamy to, że jest to niedobre rozwiązanie, wręcz złe i szkodliwe, z tego względu, że należy się spodziewać wkrótce właśnie szeregu działań ubocznych, na które tak na dobrą sprawę możemy być nieprzygotowani.
Dokładnie tak.
Mogą być to niemiłe doznania, bardzo złe samopoczucie. Organizm może wręcz działać odrzucająco na tą terapię i będziemy Sfrustrowani, że chcieliśmy się tak dobrze czuć i popracować nad sobą, a okazuje się, że się nie da, bo z jakiegoś powodu nie jesteśmy w stanie terapii kontynuować. Proszę pamiętać, że zaczynając terapię od mniejszych dawek, my jesteśmy w stanie dobrze wykorzystać tą mniejszą dawkę, a po pewnym czasie dopiero po jej weryfikacji dokonywać eskalacji dawki.
Dokładnie tak.
W momencie, kiedy człowiek zaczyna z dużej dawki od razu, tak jak Pan wspomniał, jeśli chodzi o osoby przyjmujące takie leki, nazwijmy to sportowo, to wiemy, że to są osoby, które już nie pierwszy raz wykonują taki cykl i z reguły jest to któreś z kolei podanie i w tym momencie rozpoczęcie od dużych dawek jest dla nich jakby działaniem świadomym. Oni wiedzą, czego mogą się spodziewać od swojego organizmu. I tego też powinniśmy oczekiwać, że my, zaczynając taką terapię, musimy zobaczyć, co się z nami dzieje, jak my ją zaakceptujemy. Dlatego nie powinno się wskakiwać od razu na kilka preparatów, na bardzo duże dawki. To jest niepotrzebne, wiąże się właśnie z szeregiem działań ubocznych. Tak jak Pan wspomniał, może się gwałtownie rozwinąć jakaś ginekomastia, mogą być dolegliwości, e, jakieś gwałtowne skoki ciśnienia. E, są to rzeczy, które mogą się pojawić, szczególnie przy dużych stężeniach. Retencja wody, która będzie nieprzyjemna dla nas i będziemy się bardzo źle czuli z tym. W związku z czym są to takie zjawiska, które no, może nie będą zagrażały naszemu życiu, ale w pewnym momencie mogą być na tyle nieprzyjemne, że będziemy czym prędzej chcieli tą terapię przerwać, skończyć i e, nie będziemy chcieli już nigdy do niej wracać, a to przecież jest chyba niedobrym rozwiązaniem. W związku z czym zawsze należy pamiętać od, zaczynamy od mniejszej dawki. Wracając do pytania, jeżeli rzeczywiście ktoś zaczyna od wysokiej dawki, ale tak powiedziałem, jest to osoba, która jest obeznana w tym, jak jej organizm reaguje na poszczególne stężenia i y, stosowane preparaty, to w tym momencie z reguły już wie, po jakim czasie należy wykonać badania. Y, można by przyjąć teoretycznie, że rzeczywiście po miesiącu czasu te wysokie wartości, czy na przykład estrogenów, czy za wysokie stężenia testosteronu, czy też jakiś gwałtowny skok hematokrytu może się pojawić szczególnie u osób, które już wyjściowo zaczynały z wartościami hematokrytu granicznymi, mówimy o gęstości krwi, to w tym momencie podanie takiego leku może trafić na bardzo podatny grunt, szczególnie właśnie w wysokich stężeniach i spowodować właśnie gwałtowne działania uboczne. Stąd po prostu nie promujmy takich działań i unikajmy ich, że stosujemy dawkę stopniowo rozwijaną w zależności od naszych możliwości i potrzeb oraz wykonanych badań.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
I to będzie bezpieczne.
Dokładnie tak. Czyli pamiętajcie, minimalna, efektywna dawka.
Tak jest.
Minimalna, ale efektywna, a nie zawsze większa daje też lepsze efekty.
Nie zawsze więcej znaczy lepiej.
Dokładnie tak.